Cześć, z tej strony aslaniii. Kolejny odcinek Might and Magic Duel of Champions. W tym odcinku sobie zagram świątynią, bo za dużo tego Haven ostatnio było. Więc będzie można teraz zobaczyć, jak lamię świątynią. Cała ręka zaklęć. Świetnie. No już lepiej, ale aczkolwiek i tak tak sobie. Przeciwko Nekropolii. Lichbane. Nie, Fleshbane. O, piącha. Okej. Tego sobie tutaj wystawię. Jako... Okej, czyli będzie miał dużo bezcielesnych. Okej, 4, tak. Ten i tak zginie. No nie, zaczyna się. Muszę teraz jakieś czary szybko uzyskać. Mam Kenshiego. Na pewno flachę. Tylko że nic nie wystawię. Bo nie mam nic ciekawego w ręce. To chcę sobie zachować. A Kenshiego to tak nie za bardzo. Jak są te potwory tutaj, to takie jak widmo zemsty, które w jego turze zada 3. Nie opłaca mi się.
Dobra, zróbmy tak, że zaatakuję za 3. Tego przesunę tutaj. No i nic nie wystawię, niestety. Muszę czekać na ten gejzer i na te huragany. Czy tam cyklony. Cyklony. No okej. Nadal nie mam nic ciekawego do wystawienia. Chociaż mogę tak. O, już wiem, jak to zrobię. Doładuję pięść. Tego sobie postawię. O, tego tutaj. Tego zabijam. Tu za 3. W następnej turze będę mógł gejzer albo tą... Jak to się nazywa? A, lodowe kolce. Tyle tutaj tych nazw jest, że nie da rady spamiętać. No to będzie rzeź. Nie będzie, bo mnie nie stać na to i na to. Jak ja to zrobię? Muszę coś zablokować. Bez kitu. Tu muszę na pewno zablokować. Albo wystawię potwora, albo rzucę czar. Chyba rzucenie czaru jest lepszym pomysłem, bo przynajmniej coś zginie. I tutaj zadam 2. No i tyle.
Zobaczmy, co on wymyśli. Arcylisz, nienawidzę tego. Próbowałem zbudować talię nekropolii, ale zorientowałem się, że właśnie żadnego arcylisza nie mam, a talia nekropolii bez arcylisza to nie talia. No, zarąbiście. Zarąbiście się ustawili. O. <laughs> No klasa. O, cyklon. Tutaj. Ci dwaj są unieruchomieni. Dobra, tego zabić. I zablokować tamtą linię, tak. Taki jest plan. W ogóle mam tutaj taki arsenał lodowych broni, żebym mógł zakończyć to w jednej turze. Jakbym miał na tyle punktów akcji. Potrzebuję 12 na to. Dodać wszystkie lodowe bronie. Jakiegoś stwora z cmentarza sobie bierze. Okej, pokutujący duch. To będzie mi kosztować 9. Okej. Muszę zablokować na pewno jeszcze tego arcylisza. No chyba, że...
Nie wiem, mam taki plan, żeby postawić Kenshiego do środka i cyklonem w tył. Też nie wiem, czy to jest takie mądre. No, nie mam lepszego pomysłu. No, zrobię tak. A czemu nie mogę wystawić? Źle obliczyłem. Nie, zaraz, jak? Czemu tego nie mogę postawić? Mam 4? Ha, bo... No dobra. Zrąbałem. Zrąbałem bardzo. No to lodowe kolce. Tym za 3. Tak. Tak. Sztandar, ale chyba nie mam nic za 3. Nie, bo zrąbałem, nie... W ogóle zapomniałem, że jest ta burza many aktywna. Przeoczyłem zupełnie. I ten cyklon mnie kosztował 5, nie 4. A tyle nad tym myślałem, lol. <laughs> O, jeszcze jeden arcylicz, jak miło. To mi da 4. Zaraz, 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 zaraz. Powiedzmy tak, tak, tak. To będzie miał 7. Plus 2, 9, 11. Dobra, tego muszę zabić. O, plus. Tego sobie przesunę tutaj. Okej. I dobiorę kartę. O, drugi Kenshi.
Zobaczmy, co wymyśli. Myślę, że mam przewagę. Chyba że ma jakiś dopak. Chociaż nie, ten bohater jaki ma. A, poddał się. No dobra. Czyli wygrałem. No, nawet mi poszło tą świątynią. Zagramy jeszcze jedną. Dobra. Myślę, że daje radę. To za bohater. A, garant. Tylko taki inny. To jest jakiś unikalny garant. Jego chyba można dostać za jakiegoś achievementa. Z tego co pamiętam. W ogóle ostatnio chyba nowe karty doszły. Z pakietu Herold Pustki bodajże. Tak się ten pakiet nazywa. I nie mam co wystawić. To jest ból. Nie, mam w sumie. Kappa. To tak średnio mi się go opłaca wystawiać. Przez tego szaleńca. Bo bym go wystawił tutaj. Dobra. Wystawię go tutaj. Za jakieś flaszki by pasowało pójść. Dla jakichś zaklęć. U. No dobra, kapłanka. Tego przesunę tutaj. Czy mi się wydaje, czy odgłos ataku jest w świątyni inny niż w reszcie? O, w reszcie talii. No chyba tak. O, jak miło.
Flaszka. To rzucę, żeby przemieścić tego, a to rzucę. Dobra. Zabić tego. A tutaj kapłankę. Żeby zabić tego. Zaraz muszę się liczyć z tym, że będzie miał 4 flaszki, a co za tym idzie kula ognia. O. O, o, o. Rzucę to, nie rzucę tego. Tu za 2. Rzucę sobie to. Za 2. Za 2. Nie zaatakowałem, bo właśnie w tej turze może rzucić kulę ognia. Jakby tu rzucił, no to 3 stwory. O, rzuci moje zaklęcie. I pewnie będą to lodowe kolce. No oczywiście, że tak. Jak żeby inaczej. Piekielny imp. Naprawdę tutaj? On lata, tak? Lata. I zadaje aż 3 obrażenia. <laughs> Postawię go tutaj, to i tak zginie. Chociaż mogę to rzucić, to. To nie zginie wtedy. O, dobra. Postawię go tutaj. Postawię również mur.
No ciągnę jeszcze. Kurczę, mam ten zły nawyk, że dociągam tuż po zrobieniu wszystkiego. A powinno się właśnie, jak się wie, że zostaną punkty akcji i nie doładowuje się żadnych surowców, powinno się na początku dociągać, żeby jak najlepiej wykorzystać karty. Może ta dociągnięta będzie jakimś fireballem, który odmieni los gry. O, przesunął się. Dobra, piącha. Znaczy nie miał fireballa, tylko ścianę ognia. Zrobię tak, 3, 3, 8. Szybki atak. Zablokuję to tym liskiem, albo nie będę blokował tego. Co? Plus 2 dla wszystkich sojuszniczych stworzeń. Co to za chora karta? No to dobrze, że to tylko na jedną turę. Aczkolwiek i tak chore. Zaraz. Nie wiem, to bez sensu. O czym ja myślę w ogóle? Ile to zadaje? 2. Szkoda. Jakby zadawało 3. Za 2.
Za dwa i nie będę się nigdzie nim ruszał. Tą śnieżną panną zablokuję. Tutaj. Aha. I jeszcze Kensei tutaj. Jak ma kulę ognia, no to ginę. Oczywiście ma coś innego. Burza ognia, dobra. Będzie się jeszcze, no. Myślałem, że będzie się jeszcze bawił. Dobra, to tyle w tym odcinku. Jeszcze wspomnę, że w opisie tego filmu jest link, przez który możecie się zarejestrować, jeżeli gra wam się podoba. Za każdą rejestrację dostaję jakiś tam profit. Tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. No i na razie. Cześć.